Siema wszystkim. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam koszty życia w Tajlandii, ale jeżeli się jest turystą. Te koszty są zdecydowanie większe niż jeżeli mieszka się tutaj, dlatego pokażę Wam, jak wygląda od samego początku. Transport z lotniska, hotel, oczywiście ceny, ceny na plaży, ceny w restauracjach, wycieczki, co warto zobaczyć, czego raczej nie i które plaże najlepsze dla kogo. Także oglądajcie. Cały film będzie podzielony na dwie części. Także jeżeli ktoś ogląda pierwszą, pamiętajcie, że będzie jeszcze druga. Nie wiem, która będzie ciekawsza, dlatego warto zobaczyć obydwie. Jeżeli ktoś trafił akurat na drugą część, zapraszam na mój kanał Podróże Wojownika i tam zobaczycie pierwszą część. Oglądajcie. W końcu dolecieliście na tą rajską wyspę, jaką jest Phuket. Wychodzicie z lotniska i zastanawiacie się, co dalej. Teraz trochę Wam podpowiem, jakie są koszty transportu, jeżeli nie czeka na Was nikt z hotelu, tak jest to tam z tyłu. Masa karteczek z nazwiskami. Pokażę Wam najlepsze alternatywy, jakie można tutaj mieć. Są to oczywiście taksówki. Co do taksówek, lepiej dogadywać się wcześniej co do ceny, żeby nie być później zaskoczonym. Chyba że się jedzie taksówką z taksometrem, to wtedy cena jest w miarę w porządku, plus dodatkowo doliczają sto batów za to, że to jest z lotniska taksówka. Pokażę Wam, jak wyglądają między, mniej więcej ceny, jeżeli byście chcieli pojechać na przykład busikiem. Po ominięciu masy naganiaczy, którzy na pewno Wam będą chcieli wcisnąć taksówki, minibusy i tak dalej, wychodzicie przed lotnisko i macie dwie budki, w których są podane ceny. Oczywiście ta na dole to są podane od osoby za busa. W miarę w porządku ceny, jeżeli ktoś wie dokładnie, gdzie ma jechać i gdzie ma wysiąść. Jeżeli nie, musicie wziąć taksówkę. Szybko zaglądałem teraz, jakie są ceny taksówek. Także za taksówkę na Patong zapłacicie osiemset batów, na Karon lub Kata lub Katanoi zapłacicie tysiąc batów. Jeżeli jesteście w cztery osoby, opłaca się bardziej wziąć taksówkę, na pewno jest bardziej wygodnie. Jeżeli ktoś jeździ sam, zdecydowanie lepiej pojechać busem, a na miejscu złapać po prostu tuk-tuka i podjechać pod sam hotel.
Najlepsza opcja dla Was, szukajcie taksówek właśnie takich. One mają taksometr. Wielu z Was będzie na pewno się zastanawiało nad wynajęciem samochodu po przylocie tutaj. I będzie myślało, czy zrobić to na lotnisku, czy na mieście. I są bardzo różne opinie na ten temat. Nieraz y, lepiej wynająć na lotnisku, ponieważ wtedy odchodzą ceny taksówek w dwie strony i jeżeli zarezerwuje się w miarę szybko, ceny są naprawdę dobre. Niektórzy wolą rezerwować na mieście. Samochody zaczyn-, zaczynają się za dobę od małego za sześćdziesiąt złotych i cena w górę. Wiadomo, im większy samochód, tym drożej, im dłuższy czas wynajmu, tym cena niższa. Także co do samochodów, musicie sami to po prostu rozkminić, co dla Was lepsze, posprawdzajcie na internecie. Co do hoteli i zakwaterowania tutaj, nie mam dla Was tak szczerze złotej rady. Najlepiej wchodźcie na Skyscanner, żeby znaleźć jak najtańszy hotel. Co do mieszkań lub domów, jeżeli przyjeżdżacie większą grupą, warto odwiedzić Airbnb. Naprawdę fajne oferty można tam znaleźć. Hotele tutaj w zależności od plaży. Wiadomo, na Patong zawsze najdrożej. Na Kata, Karon i te okolice można znaleźć hotel już od pięćdziesięciu złotych za dwie osoby. I w górę oczywiście, wszystko zależy od tego, gdzie ten hotel się znajduje, jak, jaki jest wypas w środku, no i jak daleko od plaży. Co do hotelów na Patong Beach, można fajny hotel w drugiej linii brzegowej z widokiem na Bangla Road znaleźć na przykład za sto złotych za dwie osoby i to hotel z basenem. Na Hostel World można tam znaleźć pokoje za dwadzieścia złotych za noc, a taki tani Melinę można znaleźć nawet za pięćdziesiąt. Także niech ktoś nie myśli, że zakwaterowanie jest tu bardzo drogie, bo raczej droższą sprawą są przeloty do Tajlandii. Ceny wahają się od tysiąca ośmiuset złotych do trzech lub czterech tysięcy. To są takie normalne ceny, dlatego polujcie na najlepsze okazje. Ja biletów zawsze szukam na Skyscanner. Są, jest dużo jeszcze innych fajnych stron, ale dla mnie Skyscanner zawsze najlepiej się sprawdzał. Teraz poruszę temat wizy. Jeżeli ktoś z Was się zastanawia, czy potrzebuje wizę do Tajlandii, nie, nie potrzebuje. Jeżeli przyjeżdża nie na dłużej niż trzydzieści dni. Jeżeli chce zostać dłużej niż trzydzieści dni, można w urzędzie imigracyjnym za tysiąc dziewięćset batów, co jest jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, można przedłużyć na kolejne trzydzieści dni. Po sześćdziesięciu dniach trzeba wyjechać już z Tajlandii. Oczywiście są też inne rodzaje wiz, ale o tych teraz nie będę mówił, ponieważ większość z Was jako turyści nie przyjedzie tu na pewno na dłużej niż trzydzieści dni.
Teraz Wam pokażę trzy najbardziej popularne plaże, które są dla rodzin, ludzi, którzy przyjeżdżają na Phuket odpocząć, dobrze zjeść i poleżeć na plaży przede wszystkim. Na samym końcu będzie Patong Beach, czyli miejsce do imprezowania, do zabawy i zdecydowanie najdroższa plaża na Phuket. Tutaj za mną jestem teraz... Chwila. Jestem właśnie teraz na Kata Beach. Jest to plaża, którą ja zdecydowanie preferuję. Lubię tu przyjeżdżać, lubię tu odpoczywać. Pokażę Wam teraz, ile kosztuje leżak na cały dzień. Wynajęcie leżaka tutaj na cały dzień, a dokładnie dwóch plus parasola, jest to koszt trzystu batów. trzysta batów jest to około czterdzieści złotych. Powiem jeszcze tyle, że trzema plażami, o których mówiłem przed chwilą, jest Kata Noi, Kata Beach i Karon Beach. W sezonie deszczowym na Phuket bardzo popularne jest surfowanie. Tu widzicie ceny, ile kosztuje wynajęcie deski. Za godzinę jest to dwieście batów, czyli dwadzieścia pięć złotych. Cały dzień wychodzi sto złotych. Jeśli ktoś boi z Was się od razu spróbować wejść na falę, jest okazja na Kata Beach, tak samo na Patong Beach, spróbować swoich sił na sztucznej fali. Parę razy z tego korzystałem, naprawdę fajna zabawa. I wcale nie jest łatwo. Teraz właśnie jestem na Karon Beach. Kolejna bardzo turystycznie oblegana plaża. Akurat nie dzisiaj, bo tej plaży prawie praktycznie nie ma, ponieważ jest taki przypływ. Ale w sezonie jest tu zdecydowanie najwięcej ludzi. Naprawdę nie wiem, co jest dzisiaj grane, że chcę pokazać Wam wszystkie te piękne plaże, które mamy na Phuket, lecz niestety nie mogę, ponieważ nie ma ich. Jest taki przypływ i są takie fale, że niewiele z nich zostało. Ale postaram się Wam pokazać w miarę to, co jest. <laughs> Oto piękna wizytówka Karon Beach.
Na Karon Beach ceny leżaków takie jak na Kata i na Kata Noi, czyli trzysta batów za dwa leżaki i parasol. Teraz przed czasem pokażę Wam najdroższą dzielnicę Phuket. Jest to Patong Beach. Patong Beach najbardziej znana, najbardziej oblegana i najbardziej, nie wiem co powiedzieć, jak najbardziej, no, uwielbiana przez ludzi, szczególnie przez turystów, którzy przyjeżdżają się tu zabawić, ponieważ imprezy tu trwają całe noce, w różnych miejscach oczywiście. W niektórych dyskotekach kończą się o trzeciej, później przenoszą się do niektórych, które trwają do szóstej, a później ludzie piją po prostu na plaży do białego rana. Dobra, zmywam się stąd, bo zaczynają mnie tu denerwować ci naganiacze, co szukają ludzi, żeby latali sobie na spadochronie, jeździli na skuterach lub na, nie wiem, lub inne rzeczy, ale już naprawdę mnie drażnią i musiałem wyjść stamtąd. Tutaj jestem na samym końcu Patong Beach. Jest to zdecydowanie najładniejsze miejsce na całej tej plaży. Jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany przejażdżką na skuterze wodnym na Phuket, cena za trzydzieści minut to tysiąc pięćset batów, jest to prawie dwieście złotych. Przed czasem pokazał Wam, jakie są ceny w restauracjach. Jestem aktualnie na Patong Beach. Pokażę Wam w przykładowej pizzerni, w jakiejś restauracji, w McDonaldzie, a także z tyłu jest Starbucks, <laughs> teraz nie widać. Ceny przy plażach, oczywiście kosmos. Ale muszę Wam to pokazać. Pokażę Wam, jak wyglądają te ceny, a później jak wygląda jedzenie w street foodzie. Czyli tam, gdzie najbardziej Wam polecam. Pokażę Wam teraz przykładowe ceny, jakie to są w McDonaldzie. Na przykład Big Mac kosztuje sama kanapka sto czterdzieści batów. sto czterdzieści batów jest to jakieś szesnaście złotych. Jak dodamy do tego, o, cena z frytkami i z kolą dwieście czterdzieści batów, czyli jest to ponad trzydzieści złotych za zestaw. Dodat-, dodatkowo, żeby Wam udowodnić, jak drogo tu jest, to podam taki jeden może głupi przykład. E, lód normalny, który kosztuje u mnie piętnaście batów, tutaj kosztuje sześćdziesiąt. Jest to czterokrotność ceny, która jest dla lokalsów, a która jest w turystycznej dzielnicy. Przykładowa restauracja, którą, przez, obok której właśnie przechodziłem.
Tutaj na przykład burger, burger, <laughs> burger, sorry wielkie, burger kosztuje trzysta do czterystu batów. Jest to czterysta batów, jest to już pięćdziesiąt złotych. Dania z grilla około stu złotych. Zupy około dwudziestu pięciu złotych. Jest to naprawdę drogo. Następnie pokażę Wam, jakie są ceny pizz w Pizza Company. Pizze zresztą są podobne. Za dużą pizzę trzeba zapłacić około sześćset batów. Tutaj są po pięćset. Ceny kosmos po prostu. sześćset batów za pizzę to jest jakieś osiemdziesiąt złotych. I ostatnim miejscem, które Wam tutaj pokażę, jest Starbucks Cafe. Kawę w Tajlandii można kupić od dwóch pięćdziesiąt za kubek ice coffee. W restauracjach około dziesięć złotych, a w Starbucksie dwadzieścia pięć lub trzydzieści. Ceny kosmos. W Starbucksie pra-, ceny są praktycznie takie same na całym świecie, ale jak na Tajlandię, dla mnie to jest zdecydowana przesada. Ludzi, którzy nie lubią przepłacać i lubią się targować, zapraszam na Weekend Night Market. Jest to najlepsze miejsce, żeby kupić sobie pamiątki, elektronikę, dobrze zjeść, bardzo tanio. Z każdym tutaj trzeba się targować. Oczywiście jeżeli jest to jedzenie, to nie, ale jeżeli kupujecie jakąś elektronikę, ciuchy lub pamiątki, zawsze się targujcie. Od razu z góry mówcie połowę ceny i dopiero wtedy zaczynajcie. Bo oni i tak wam spuszczą, a wszyscy są traktowani z góry jako Rosjanie, także ceny są kosmiczne. Dla osób, które nie chcą wydać całych pieniędzy, jakie przywiozą na wakacje, na jedzenie w drogich restauracjach lub fast foodach, zdecydowanie polecam to, co Tajlandia ma najlepsze, czyli street food. Jedzenie, które kupuje się na targach lub po prostu z wózeczków. Ceny jedzenia wahają się wtedy od pięćdziesięciu do stu batów za naprawdę dobry posiłek. Także naprawdę Wam polecam.
Wiadomo, przyjeżdżając na wakacje, każdy jest zainteresowany, ile kosztują alkohole. Także piwo czterdzieści batów małe, pięć złotych. W puszce kosztują już około osiem złotych. Pakiety. I jedna najważniejsza rzecz. W Tajlandii w godzinach od jedenastej rano do czternastej nie sprzedają alkoholu w sklepach i od dwunastej w nocy do piątej rano. W tych godzinach alkoholu nie kupicie. Chyba że w barach. Albo spod lady, bo też nieraz zdarzyło mi się kupić po prostu spod lady, że wyciągali. Ale to już za większą cenę, nie za taką, jaka jest podana. Koniec pierwszej części. W drugiej części zobaczycie koszty wynajęcia skutera, jak się tu najlepiej poruszać po wyspie, gdzie najlepiej pojechać, co warto zobaczyć, co odwiedzić, jakie wycieczki, ile kosztują, gdzie poimprezować i na sam koniec, gdzie zobaczyć perełkę Tajlandii, czyli Muay Thai. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, komentujcie, czy Wam się podobało, piszcie jak najwięcej komentarzy, bo naprawdę dużo mi to daje. Zostawiajcie łapki w górę i udostępniajcie. Dzięki wielkie, pozdrawiam.